Rolnik szuka żony jest podkoloryzowany. Widzowie czują się oszukani. Stanisław nie mieszka w pałacu, a Kamilowi wypożyczono maszyny. Ósma edycja Rolnik szuka żony budzi skrajne emocje. Bogactwo rolników-przedsiębiorców aż wylewa się z ekranu. Nie wszystkim to się podoba. Coraz więcej widzów zauważa, że hitowa produkcja TVP coraz bardziej odbiega od rolniczej rzeczywistości. Kiedy Stanisław ujawnił, że nie mieszka w pałacu, w którym kręcony jest jego wątek, w sieci zawrzało. Spekuluje się, że w programie podkoloryzowano codzienność Kamila. O co chodzi? Ósma edycja Rolnik szuka żony zakłamuje rzeczywistość. Program Rolnik szuka żony już od 8 edycji elektryzuje widzów TVP. Najnowsza odsłona bijącego rekordy oglądalności show o rolnikach poszukujących miłości budzi kontrowersje niemal od momentu emisji odcinka zerowego. Już wtedy można było zauważyć, że aspirujący do grona uczestników farmerzy żyją w luksusach. Media sporo uwagi poświęciły 28-letniej Kamili ze Starej Kornicy, która z rolnictwem ma niewiele wspólnego. Śliczna blondynka jest za to producentką pieczarek. Głośno było też o 26-letnim Stanisławie, który mieszka w ponad 200-letnim dworze w Złotnikach Wielkich. Farmer prowadzi 300-hektarowe gospodarstwo. Rolnik szuka żony ósmy Stanisław nie mieszka w pałacu, a Kamilowi wypożyczono maszyny. Rolnicy, którzy dostali się do ósmej edycji Rolnik szuka żony, żyją w dostatku, takie wnioski można wysnuć już po obejrzeniu jednego odcinka. Niektórzy sugerują jednak, że program coraz bardziej odbiega od rolniczej rzeczywistości. Niedawno wyszło na jaw, że Stanisław Pytlarz z 8 edycji Rolnik szuka żony, który w programie został przedstawiony jako wybredny bogacz z pałacu, tak naprawdę w nim nie mieszka. Przeczytacie o tym więcej w naszym poprzednim tekście tutaj. W komentarzach pod postami dotyczącymi programu w mediach społecznościowych aż roi się od spekulacji. Wynajął willę na kamery, a na pewno mieszka gdzie indziej, w rolniku kombinacje są, bo słyszę dużo od uczestników z mojego miasta, czytamy. Jedną z ciekawszych plotek dotyczących uczestników ósmej edycji Rolnika jest ta o rzekomym wynajęciu przez produkcję programu drogiego sprzętu dla Kamila.
Kamil ma stary kombajn zbożowy Bizon i starego Ursusa C360, a na potrzeby programu jak zawsze luksusowe sprzęty. Ciągnik z przyczepą za pół miliona, którym widać wyraźnie, że Kamil nawet dobrze jeździć nie umie, a trawę sypią na zardzewiałą przyczepę przyczepioną do Ursusa. Nie wiem, po co to kreowanie obrazu, że każdy rolnik to milioner, co to ma na celu, chyba tylko jeszcze większe skłócenie miasta z wsią. Kamil to prawdziwy rolnik, ale że ma stare sprzęty, jak większość gospodarstw w Polsce, to nie pasuje do wizerunku z TV, gdzie rolnik ma być nadziany i szpanować swoim bogactwem, patrz Stanisław. Pozdrawiam. Rolnik z zawodu i powołania, napisał jeden z internautów. Trochę słabe to, że podstawili te sprzęty. Mogli chociaż powiedzieć, że Kamil wynajął firmę, bo ma kombajn zepsuty, dlatego przykryty plandeką, lub coś w tym stylu. I to jeżdżenie po polu z przyczepą bez celu. Widać, że pierwszy raz w nim siedzi, jak z Iską wysiadał, to nie wiedział, co to za sygnał się włączył. Czy wy też uważacie, że rolnik szuka żony zakłamuje rzeczywistość?